Witamy serdecznie. Mamy dzisiaj przyjemność porozmawiać na DSF Kickboxing Challenge z Mariuszem Wachem. Kiedy pierwszy start na gali kickboxingu?
O! Nie, ja trenowałem 2 lata kickboxing, ale żadnego startu nie miałem. I myślę, że chyba mnie nie zobaczycie kopiącego.
Dobrze, to teraz szybciutko tematy bokserskie. Temat pierwszy. Adam Kownacki jest w Polsce, robi sobie takie tournée tutaj troszkę. Co sądzisz o Adamie? On jest teraz numerem 1, jeżeli mówimy o boks w Polsce w wadze ciężkiej?
Myślę, że tak. Pokazał to w ostatnim pojedynku, wygrywając przed czasem. Myślę, że tak, że na dzień dzisiejszy jest numerem 1. Jeśli chodzi o papierki, tak. Na papierze jest numerem 1.
Gdzie ty byś siebie uplasował po tej przegranej ze Szpilką? Wracasz teraz? To jest ten moment, w którym trzeba się otrząsnąć, zebrać i wrócić szybko na te salony duże?
Tak, dla mnie każdy pojedynek jest bardzo ważny, bo po każdej porażce każdy zawodnik, czy to nie tylko boksu, ale piłki, siatkówki, czy innej dyscypliny, przegrane bolą, przegrane, wiesz, mecze, walki bolą, tak, ale to najważniejsze, żeby się właśnie, tak jak mówisz, zebrać i pokazać w następnym pojedynku, że stać się na fajny boks.
Katowice, czyli jeszcze mamy trochę czasu.
6 kwietnia, tak, katowicki Spodek. Jest jeszcze trochę czasu. Od poniedziałku zaczynam przygotowania w Dzierżoniowie Piotrka Wiczewskiego. To jest tak naprawdę już końcówka, no nie końcówka, ale już druga połowa tych przygotowań. Za niedługo zaczynam 4 tygodnie sparingów, no i walka, tak. I tak naprawdę zobaczymy, no potem, po tej ostatniej walce przyłożyłem się trochę więcej na elementach siłowych, dużo czasu na siłownię spędzałem. Sam jestem ciekaw, tak, jak to wyjdzie w praniu.
Zmieniłeś trenera od przygotowania fizycznego, czy dalej jest ten sam, co z Arturem? W przygotowaniach z Arturem.
Ten sam. Tak, ten sam jest. Karol Zapata.
Zadowolony jesteś?
Tak, tak. Parę fajnych, wiesz, nowinek wprowadził. Jestem zadowolony.
Dobrze, to z kim walczysz w Katowicach?
Nie, jeszcze z ręką na sercu muszę powiedzieć, że z ręką na sercu mówię, że nie wiem, ale mam takie przecieki, że w poniedziałek się dowiem i kibice również.
Nie oszukuj. Zmiana trenera u Artura Szpilki, ma to dla ciebie jakieś znaczenie? Jest dalej ta myśl w głowie o chęć rewanżu?
Nie tak jak, nie u ciebie, ale w innych wywiadach również, że rewanż to jest priorytet, tak, tylko
Ale jest szansa, żeby do niego doszło, bo to nie będzie łatwa sprawa.
na razie, tak, wiadomo, ja zdaję sobie sprawę, że to nie ode mnie zależy, tak, ani nie od Artura, tylko od Andrzeja Wasilewskiego, tak, kwestia rewanżu.
Na razie, wiesz, on ma swoje jakieś tam plany, również Andrzej Wasilewski ma swoje plany związane z Arturem, więc nie było ani jednej rozmowy na temat rewanżu, więc nie wiem, no, na pewno będzie ciężko, tak, doprowadzenie takiego rewanżu, ale jak tylko gdzieś tam pojawi się jakaś informacja, to podłapę temat i będę drążył ten temat. Wiesz co, no i Mateusz uzna, że będzie chciał, żebym boksował u niego na galach, to będę boksował, tak? To jest moja praca i tym zarabiam na życie. Nie mam podpisanego jakiegoś długoterminowego kontraktu z Mateuszem, mam tylko na walkę, ale gdzieś tam będzie rozmowa, to będziemy rozmawiać.
Jak myślisz, kiedy będzie możliwa twoja walka na jakichś takich poważniejszych galach? Mówię o dużej gali, załóżmy gdzieś w Stanach z topowym rywalem.
Wiesz co, już się odzywają gdzieś z Anglii czy ze Stanów. Najważniejszy dla mnie to jest pojedynek 6 kwietnia, tak, w Spodku. Chcę się zaprezentować z dobrej strony, z jak najlepszej strony. No i później będę rozmawiał na temat innych gal, tak, ale gdzieś te propozycje, nie ukrywam, są gdzieś Anglia, Stany.
Dobrze, to Joshua i Miller, twój faworyt tej walki?
Chciałbym, żeby, wiadomo, nie będzie miał łatwo Joshua wygrać, tak, bo to Miller będzie ważył tak samo ze 140 kg, będzie się pchał do przodu, będzie skracał ten dystans, ale Joshua jest tak doświadczonym zawodnikiem, że przetrwa te pierwsze 4 rundy i później jego notowania będą szły w górę i wygra ten pojedynek przed czasem. Te pierwsze rundy będą naprawdę upierdliwe dla Joshuy. Będzie się pchał. Z takim zawodnikiem ciężko się boksuje te początki, tak, ale później jak już złapie Joshua swój rytm, swoje tempo i w późniejszych rundach go wyboksuje.
A jakbyś upatrywał szansę właśnie Adama Kownackiego z właśnie Joshuą, z nie wiem, Furym, Wilderem?
Wiadomo, no, nie miałby łatwo, tak, Adaś, ale też on po to trenuje codziennie, 2 razy dziennie, żeby zawalczyć o te najwyższe trofea, tak.
Ale to, że jest duża szansa, że zawalczy, to tak, ale kwestia jest, jak ty byś widział ten pojedynek.
Tak.
Czy on moim zdaniem nie będzie stał na straconej pozycji.
Nie, bo to on z każdym zawodnikiem da dobry pojedynek. Adam jest niewygodnym zawodnikiem, tak, zadającym mnóstwo ciosów.
To tak jak ty.
Gdzie będę dopiero zadawał, tak? <laughs> Ale jest niewygodnym zawodnikiem dla innych zawodników, tak? Zadaje mnóstwo ciosów, pcha się do przodu i to jest dla każdego zawodnika takie uciążliwe, tak? Musi sobie parę minut, wiesz, gdzieś tam rozpracować go, ale niekiedy jest za późno już, tak? Że już tyle ciosów się dostanie, że podnoszą ręce zawodnicy, mówią, że już mają dość, tak? Tak pokazał ostatni pojedynek, tak? Adasia.
To jeszcze takie szybkie pytanie. Miałeś okazję boksować z Arturem. Jest w stanie Artur zmienić na tyle swój boks, że nie byłby już taki przewidywalny? No bo teraz już większość zawodników wie, jak z nim walczyć. Jest nowy trener, wiesz.
To trzeba czas. To trener to wiesz, on gdzieś tam ostatnio czytałem wywiadu, trener go zmieni, tak, on go zmieni na tej sali bokserskiej przez półtorej godziny go zmieni, tak, poprawia mu rączki, zatrzymają się, Artur ręce do góry on podniesie, ale później to trzeba naprawdę mnóstwo treningów, mnóstwo miesięcy, tak, żeby wyeliminować te błędy, które się popełniało przez te lata, co się trenowało. On tego się nauczył na początku i teraz mu naprawdę w takich kryzysowych momentach on wraca do tych starych nawyków, tego życzyłbym sobie tego, żeby on sobie to zmienił, ten swój styl boksowania dla jego bezpieczeństwa, tak, dla jego zdrowia, bo to zdrowie się ma tylko jedno i tyle, ale wiadomo, no, będzie, to trzeba czasu tego, nie wiesz, tak jak widzę, słyszę, że wiesz, schudł, wiesz, tam 3 kilo przez 2 dni, no to takim, wiesz, tokiem myślenia to za, wiesz, za miesiąc będzie z Kamilem Łaszczykiem walczył, tak, w tej wadze, więc to jest takie, no, to też, no, to radzą sobie, podadzą rączki i będą sobie walczyć, tak, w 7-5 kilo w umownej wadze, więc trzeba czasu, tak, na te zmiany.
No, Krzysiu Zimnoch też mocno walczy z wagą, więc
To nie przychodzi z treningu na trening, z miesiąca na miesiąc, tylko naprawdę trzeba nieraz latami, tak, wyeliminować takie te błędy, które się powielało przez 15 czy 20 lat.
dzięki, Mariusz.
Dziękuję.